Kościoły wyznaniowe w Polsce w większości utrzymywane są z danin wiernych. Wkrótce może się to zmienić, o ile obywatelski postulat uzyska aprobatę rządzących. Zmiana może doprowadzić do tego, że każdy zadeklarowany członek konkretnego kościoła będzie musiał przekazać część pensji na jego utrzymanie. Na początku czerwca do Senatu wpłynęła petycja obywatelska. Jej autorzy proponują wprowadzenie w Polsce podobnego rozwiązania, jakie obowiązuje w Niemczech. Chodzi o wprowadzenie podatków w wysokości osiem procent na Kościół, którym objęte byłyby umowy o pracę, zlecenie, a także o dzieło. Mówiąc wprost, każda osoba, która zadeklarowała przynależność do konkretnej religii, przekazywałaby część swojej pensji na Kościół. W praktyce odbywałoby się to tak, że podatek pobrany od podatnika, Urząd Skarbowy, przekazywałby do konkretnego zadeklarowanego kościoła lub związku wyznaniowego. Pieniądze mogłyby trafić jedynie do tych instytucji, które znajdują się w rejestrze kościołów i innych związków wyznaniowych prowadzonych przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Autorzy postulatu zapewniają, że wprowadzenie podatku pozwoliłoby zwiększyć zaufanie społeczne do instytucji, jaką jest Kościół. Przeciwnicy pomysłu podnoszą, że jest to atak na wiarę i próba odciągnięcia wiernych od Kościoła. Świadczyć miałby o tym fakt, że podatek obowiązywałby wszystkich płatników, którzy nie złożyli deklaracji, że są ateistami, co oznaczałoby, że nie przynależą do żadnego z kościołów lub związków wyznaniowych. Wszyscy pozostali musieliby oddać osiem procent swoich pensji na rzecz Kościoła. Kościołem dominującym w Polsce jest Kościół katolicki. Z badania C B O S wynika, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przynależność do jednego z kościołów i innych związków wyznaniowych zadeklarowało ponad dziewięćdziesiąt procent obywateli.